Dostałem komentarz, jedna pani tak określiła mnie, rację mając, że nie dość, iż jestem bardzo brzydki, to jeszcze włosy mi wypadają. Strasz mną, strasz! Co za twarz! Nie bez przyczyny o tym mówię, choć wiem, że nie jestem bogiem greckim. Do kilku strofek o tym, co piękne, zainspirował mnie pan Terlecki. Strasz nią, strasz! Co za twarz! Nie o urodzie pragnę napomknąć poza dyskusję, ona wypada, lecz nie jest piękne w żadnej postaci treść oraz forma tego, co gada. Strasz nią, strasz! Co za twarz! Pójdę na kółkach z domieszką zwisu, może mam ryło, że Bóg mnie skarz. Za to Terlecki jest twarzą PiSu, taka dokładnie jest PiSu twarz. Skarż ją, skarż! Co za twarz!